Dobra, zrobiłem live'a. Wbijaj na mój kanał, tylko wycisz jakby. Gramy zmianki, widzowie, gramy zmianki. Procentowe wiki wiki, ale znasz są dziki.
Ej, bo piszą mi, że wystawienie anabutów za 7, za 8 koła to jest cena za niska.
Wiesz, że to jest scam. Oni po prostu tak piszą, nie sam nie wiem po co.
Wystaw 1.
Narkotyki, narkotyki. Narkotyki, narkotyki, trawka, awka i wszystkie.
A.
Narkotyki, narkotyki, trawka, awka i kwesiki, ale są dziki, dziki, procentowe wiki.
Wystaw 1.
Dobra, widzowie, mam zmianki. Czarujemy. Oj, znikły. <laughs> Ciekawe jak.
Ty już zrobiłeś live'a?
No ta już jest. Narkotyki, narkotyki, trawka, awka i kwesiki, procentowe wiki, wiki, ale znasz są dziki, dziki.
No i idę się odstrzelić.
Co?
Nie da się sprzedać!
To mi daj.
Nie?
To mój anaset, ja ci go dałem.
Ale w prezencie. O czemu nie mogę go sprzedać?
A. Dobra, ziomuś live jest. Morda.
Cena jest bardzo niska i co mnie to obchodzi?
Narkotyki, narkotyki. Ej, ale ty może masz limit produktów na rynku, debilu.
Nie, nie mam. 7800, to jest 7800, tak? Wystaw 1 8000. Bardzo nisko, no wystaw 1 200 milionów. Teraz jest za dużo.
To dawaj 50.
Kupiłeś żeś mi zbagowane do buty. Wystaw 1 8000. Wystaw 1 8000. O! Wystawiłem. Trzy razy wpisywać. Wystaw 1 7.
Narkotyki, narkotyki, oko, i kwasiki.
Procentowe łuki, łuki, ale znasz kwasiki. Ile osób? Ej, jedna jest, jedna oglądająca. Ty?
Nie.
O. Ty, to kto ogląda?
Nie wiem. Spodnie pewnie też 8 koła chodzą.
Ja to czuł.
No tak, chcę wystawić. Sprzedaż mi to.
No Rage Broski.
A już 15 koła jeszcze klatę sprzedaję.
Dobra.
Sprzedaj się klato. Jak się nie sprzedasz klato, jesteś gejem klato. O, sprzedało się. Mam 22 koła.
Nice. Daj 10.
Na razie nie.
Ej, nie masz psychy tego przepierdzielić na jeden epicki klucz.
Kasyno? <laughs> To mi się podoba ta propozycja. Dobra. 5 koła epicki klucz kupiłem.
Dawaj, dawaj, daj ekran pokaż.
Tylko jeden kupiłam, więc ty nie przypierdziela.
Ej, ty, bo jest twoja twarz, nie pokazuj twarzy, bo widać było na live'ie.
Nikogo nie było.
To jest jakiś random, dawaj, nie patrz, nie patrz. 4 perły. Ty, 4K zarobiłeś.
Idę się zabić.
Dawaj, nie masz tego, nie masz psychy tego przypierdzielić na jeszcze epicki.
Ja?
Nie, jak to zrobisz?
Kupiłem od razu za moją całą kasę epickie klucze.
Nie masz psychy.
A chyba po to jest anarchia. Po gambling.
Nie, robisz to? Robisz to? To twarz ci widać i tempa dzida.
Kur. No i chu.
Nie, czekaj.
Trzy naraz.
Ej, ty, dwa lajki są. Mój i jeszcze kogoś. Dawaj. Ty, dwa epickie.
Gambling życiem.
Dawaj, pokaż te dwa epickie.
A nauk, ile kosztuje anauk? No to kolejne dwa epickie.
Daj ekran, daj ekran. No, daj ekran. Narkotyki, narkotyki, narkotyki. Dawaj.
Gambling życiem.
Ale gówniana animacja. Jakie gówno, ja pierdolę. Masz jeszcze kasę?
I wszystko poszło w pizd. Ile anarchiczny łuk? Właśnie już wszystko będę sprzedawał i
Dobra, teraz nie PNS.
pójdzie znowu w gambling. A co?
Nie, znowu.
Ej, ja chyba zostawię Anna. Nie, ja zostawiam Ana łuk.
Po co?
Ja zostawiam to, bo jednak sobie sprzedam te Ana.
Ała, mi coś strzeliło. Ach.
Gambling życie, pamiętajcie.
Nie,
Teraz rzadkie.
nie namawiaj widzów do hazardu. Debilu.
Jak wam się podobało gambling?
Piszą 1. Piszą 5 na 10.
Nic nie napisali, znaczy. Dobra. Kolejny gambling, tylko tym razem rzadkiej skrzynki. Dwie rzadkie.
Kupiłeś do rzadkiej, coś to jest takie gówno. Ty, koksik.
To się zwróciło.
Ej, ty oglądasz live'a, czy kto?
Nie, ja nie oglądam live'a.
Jeszcze dzisiaj idę o 12:50, o 12:30 dzisiaj idę po anarchiczny klucz, ale jego sprzedaję. Znaczy zobaczymy, czy sprzedaję. Nie wiem, czy się opłaca sprzedawać. I powiedz mi, czemu ja przepierdzieliłem wszystko na gambling?
Nie wiem.
Ale w sumie, czego się nie przepierdziela wszystkiego na gambling?
No, let's go gambling.
Let's go gambling. <laughs> I know. Oh my god! I win! I actually win! W tej chwili ogląda jedna minuta. Jedna osoba. Teraz no teraz dwie. W tej chwili do 10 koła, do 10 koła w górę. Zmianki wody.
Nie, w tej chwili ogląda jedna minuta. A ja się rozłączę na chwilę i na telefon zadzwoń.
Nigger, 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 nigger.
No nie no, tylko na rynek.
Na rynek?
No. Z Jankiem. No, Piotrkowskim, a jakim? Cicho teraz. No, halo, halo. Halo, halo, halo.
I win. I actually win.
A po co na rynek?
Przejść się, pogadać, coś porobić.
Gadasz teraz na telefonie?
I co kupić?
Tak. Chrupki może?
I win. I actually win.
Kurde.
Ja sobie oglądam twojego live'a.
Narkotyki, narkotyki, trawka, jawka i kwasiki.
Czemu piszę z jakimś typem, który... A daj jakieś ity, please. A to nieźle.
No nie wiem. CH2.
Po co ta odcinaczka robi?
Nie wiem.
Win, win. I win. I actually win. To TH2
Moja siostra jest obok mnie.
Nic, nie słucham.
Wytrzyj. Dodajmy do tej grupy.
Nie, bo nie gadasz przez Discorda. No zamknij się.
Dodajmy do tej grupy.
Zamknij się.
To to było.
No do jego. Zamknij się, Janek.
No czekaj, ty, teraz możesz się wyciszyć, czyli gdzie pójdziecie?
Dodaj.
Na rynek przejście, pogadać, może na drużynę.
Drużynę?
No.
I gdzie jeszcze?
Tyle.
Gdzie więcej, dobra?
I na Grochowską.
Będziesz uważał?
Mhm.
Na samochody?
Dobra, teraz się odciszam.
Czekaj, zawsze spojrzeć w prawo, w lewo, tak?
No tak, wiem. Prawo, lewo, lewo.
A co kupicie za te 6 zł?
Nie wiem. Nie wiem jak.
Czy on do ciebie jakiś ziomek pisało, czy chce soja?
O której wychodzisz?
O 13.
O 13. To mama ci pozwoliła tak godzinę być.
No dobra, ale no weź.
No bo ja piszę z mamą właśnie.
No to...
Dobra.
Nie.
Jak będziesz wychodził, masz mi powiedzieć, dobra?
Dobra.
Tak?
No.
Ej. Ale zwaliłem. Z tego wszystkiego, co dropłem, dostałem 18 koła, a wydałem 22.
Dawaj, let's go gambling.
Nie.
Jak to zrobisz, to Sigma.
A to ja sobie tutaj idę ten anarchiczny łuk, zostawiam sobie jakby po tym, jak sprzedam anarchiczny, to ja się idę stakować, a ty?
No, ja też w sumie.
I jak będziesz miał GVP, to sobie idziesz się stakować, tak?
No w sumie.
Ej, to ty idziesz na tego kepsa, czy kupujesz klucz?
Kepso. Czekaj, dzwoń, dobra. Dzwoń, to się weź, wyciszy, ja kończę live.